Tajemniczy000. Dziś i możecie stawić suba na kanale, łapkę w górę oraz napisać komentarz. A my w dzisiejszym momencie gramy w Duck Warfare. No, to już szósty odcinek i zaczynamy Bridge. Zobaczmy filmik drugi, Reel 2. No, co to będzie? Pokonaliśmy robotników w ogóle. I park już jest schroniony. Dobrze. Widzicie, tu mamy walkę, jak zniszczyliśmy robotników. Park nie zostanie zniszczony. Uchroniliśmy naszą ojczyznę. A. Ale Guzko, nie wiem, co jest Guzko. Ale on coś zobaczył na swoim GPS-ie. I pojechaliśmy przez drogę. Checkpoint ahead. I co się stało? Zobaczyliśmy most, przecież teraz pisze kolejne ciężarówki robotników. O nie! Oni powrócą. Ale gdy my chcieliśmy wjechać w maskach, przebraniach itp. Czekaj tam, myśmy zakryli. Oni, jakiś żołnierz nas nie wpuścił. Musieliśmy wrócić. On wydał kartkę, żebyśmy nie wracali. O nie, i wyszli jeszcze żołnierze, by nas dobić. O nie! Co się stało? Ej no, nie spoilerujcie. Dobra. O nie, to będzie tutaj. Żołnierze będą. Będziemy ginąć z rąk żołnierzy. Alright, man, the enemies are arrived. I say enemies too much, the fact that one enemies are ducks. And to hide the shame we have felt that we are ground and fighting advance. We talk to battle pirates, man. I speak the truth and only the truth. No, let's get out, diner. Bill, I'm saying this as a friend. You're a little intense. I'm gonna need you to take it from a 9 to a 5. Yeah, okay. Dobrze, bierzemy kaczki. Kurde, mi to boli, że nie mamy tamtych nowych, ale poszedł na upgrade i poszło wszystko się, no nie powiem. Dobra, ale teraz musimy zniszczyć jakiś ten taki wóz żołnierzy, czy jakoś tak. I będziemy przechodzić przez most. Gdzie? Żołnierz z nożem! Nożownik! No to kaczka, no wybierajcie, no Boże! No wiecie co? Nie mogę klikać kaczek, bo się nie biorą, no.
Dobra, zniszczymy ten wózek i już kończymy. Bo chyba będą kogoś na nas nożowniki, więc no. O nie. Żołnierz z karabinem. Tak nie powinno być. Myślałem, że to odcinek będzie najkrótszy w tej serii, ale nie. Idzie ten koleś z karabinem, by nas rozstrzelać. Oczywiście, bo niszczyliśmy robotników i chcieliśmy przepędzić przez most. Nawet nie wiem gdzie, ale nie, oczywiście, bo nie lubię kaczek i w ogóle tam. A, i daję, mam trzy różne wersje żołnierzy. Nożownika. Żołnierza ze zwykłym pistolecikiem oraz żołnierza z karabinem. No to jest piękne, że zabijanie zwierząt w tej grze. Zabijanie zwierząt, rozumiecie to? Czemu? Nie wiem właśnie. No dobra. Dobra, zniszczymy ich zaraz. Za niedługo. Mają dużo życia, więc no. Trochę trudno jest, więc no wiecie. Dobra, zniszczmy ich już. Nie zginą ci głupie żołnierzyki. I zobaczymy, kto jest bossem, bo jak widzieliście chyba wczoraj, lub przedwczoraj, nie wiem, kiedy ten filmik wpuszczę, to była ta ciężarówka, która ciągle łapała i wywalała w powietrze moich, no, kaczków. O, udało się. Wow. Level 6, cleared, impressive. Mam 20 tak baksów. Okej, chodźmy już do sklepu. Coś się kupi może. No trudno, chciałem to kupić. Bo chyba to mi będzie dawało więcej hajsu. No więc do zobaczenia do kolejnego odcinka.